Siemano, skurwy. Dzisiaj gramy w 99 in the Forest. Czekajcie, to mam miecz. 99 in the Forest! YouTube Administration, it's fake. Fake knife, okej? Okej. <laughs> Dzisiaj gramy 99 noc u Daniela. Dobra, trzeba założyć słuchawy. Jest dobrze. Dobra, muszę się zmienić kamerkę, dobra. Lecimy! Co tu się robi w tej grze? Jakiś Halloween był. Jakiś ziomek, Etalek, Happy. Happy Halloween. I have question. Hurry up, I have in tak. How to trick or treat. Okay. Then what? Okay. I want to play a trick on me? Okay. Then what to do? Okay, goodbye. Nara. Dobra, czekaj, ziomuś, bo ja muszę zadać ci pytanie, bo tu się znowu jakieś... Pokażę wam trika, jak zdobyć cukierki. Klika się... Dance? Dance! Dance, dance, motherfucker. It doesn't sound like you're busy. How get candy. Nie, dobra, spierdalaj już. Już cię nie lubimy. Co się tu stało? Dobra, klikamy E. Mam cukierki, skąd to ja nie wiem. Tylko nie pokażę, bo zapomniałem zacząć na YouTubie. Zajebiście. Open shop. No i to jest zajebiście. Ja się mogę bawić w takie gry. Co to są za rzeczy? Później znikają? To co, nie będę mógł ich używać? The clock are only for Halloween. Quest faster with this class. A, dobra. Super. Nie wiem, co to się robi. Jest dobrze. Happy Halloween. Ale co wy kurwa myślicie, że będę grać jakiś Night in the Forest? <laughs> Żartuję, żadna Night in the Forest, zmieniamy grę. Chuje. Proszę bardzo. To jest prawowita góra. Widzicie? Dead by Daylight. Powracamy do tej gry. Będę robić z tego odcinki. Na Halloween wyszedł Springtrap, by the way. Czy jest fajny? Zobaczmy. Czy jest fajny. O kurwa.
O! No i proszę, to jest Legion fajny. No taki wie. Zarażony. To nie? Ale zamrażony animatronik. To wygląda bardzo dziwnie, szczerze. Nie wiem, czy kupię. Nie wiem, czy on jest tylko na jakąś chwilę. No ale git. Dzisiaj będziemy grać kimś innym. Dzisiaj będziemy grać zabójca. Nie, nie on! Nie, wypierdzielajcie. Dzisiaj będziemy grać białym człowiekiem.
No one will stop me.
No, biały człowiek. No ale bez kamerki, no. To muszę zmienić. Bo no, myślicie, że będę z kamerką nagrywać, chłopacy? Jesteście porąbani? Aaaa! Dobra, zmienione. Ja bym nagrywał <laughs> z kamerką, to naprawdę szczerze. Nie wiem, czy to było opłacalne, szczerze. Zrobimy tak głos. I tak, lecimy dzisiaj Springtrapem. Miało być DBD od bardzo dawna, ale nie było. Ale teraz jest. Uuu, ale fajne nagrody. Cisze. Darmowe rzeczy. To coś jest dla mnie. Dobra, dzisiaj będzie biały człowiek. Jakim dekiem gramy? To jest pytanie. Biały człowiek potrzebuje klątwa Figla Fortuny. Te polskie nazwy są zajebiste. Figiel Fortuny! No i możemy grać takim dekiem. Trochę gejowaty. No, ale ta gra cała jest gejowata, więc takim dekiem będziemy grać. Zacznijmy grę. Biały człowiek time. Tylko niech nam wyszuka grę. Yeah, to trochę potrwa. No. Okej, znalazłem grę. Biały człowiek. Czas zniszczyć ludzi. Zgaduję, że oni są lepsi ode mnie o 100 razy, ale... No, <laughs> zobaczymy w praktyce. Meg! No i Meg strollowała. Skurczy synka. No, nasi ludzie wyglądają tak, jakby chcieli się naprawdę po... Ale nie powiem tego, bo YouTube lubi mnie wywalić zaraz z platformy.
Uuu, z dala od killera albo że się spawni koło swojego sojusznika. Coś z tych addonów. Gdy topór jest zbity w acalałek. <laughs> Nawet to jest tak śmieszne. No ja powiem wam, że grałem długo z Springtrapem. Gram bardzo długo nim. Ale niektóre razami mogę sfailować, nie grałem długo nim, więc gra może pójść troszeczkę słabo. <laughs> I no, może być troszeczkę źle. Fuck my life. O ile to wybiera? O, chwilę poczekamy. Jest. Okej. Gramy na rozgrywce jako Springtrap. Jedna z moich nieulubionych map na postacie na range'a. Springtrap jest postacią na range'a. Co ty robisz? Nie wiem, dobra. Macie jumpscare. Nie wiem. Chyba AFK. A, AFK. Dobra, mam, jest jeden AFK. Siemano! Opa! O, gdzie uciekasz? Będzie paleta? Nie. Gdzie się ze mną tu kręci? Ona ma tu dwie palety. Nie używa ich. I opa! Myślałem, że... A nie, ona bubble. Myślałem, że Dead Hard, no. Mógł być Dead Hard. O, zniszczony gen na górze. Chyba. Na górze.
And stay there.
Uuu. Ta Meg jest taka trochę cicha. Okej. Snajper ze mnie. Niszczymy te dwa od razu. A ona nie, Meg odwiesiła. Dobra. Czyli nikt nie jest na genach. A ja mam daleko te. O, Jesus. Czemu takie rzeczy się dzieją dla mnie? Dobra. Ona gdzieś mi uciekła. Najgorsze, że teraz jak nagram, muszę mi przeszkadzać.
Ta Jena robi geny. No ma, ta już teraz umrze. A to jest moja obsesja XD, tak trochę. Co, będziesz się ze mną kręcić? Hoppa! I ktoś na dole? Nikt. Nie zadziała, jak ją powieszę. Tu. Chyba. A nie, zadziała jednak. Jedziemy w dół. Go, go, gamer. Gdzie oni te... Ja nie mogę zobaczyć, gdzie oni te geny bompują sobie, bo... Czekaj, ja tu byłem. Tu sprawdzałem! Czyli tam mi został ostatni. Ale nie robią go. No i co? Chodzenie cały czas w kółko. To jest Sable. Czyli Meg robi tamtego gena. Najprawdopodobniej. Ona nie gra pod jakieś save'y, więc... O, dobra, idzie do niej. Jezu, jakie szczacie mam. Ale tracę czas. O Jezu, jeszcze tam... He? No nie, no serio? No idę. Kurde. Zrobili mi. Widziałem. Co, Sable otworzy? No czemu kucacie, wy chuje?
You'll pay for that.
To prawda. Zapłaciła.
Szkoda, że nie gram fajnym perkiem. Takim jednym. Bo bym ją miał już na strzała. Mam już morować ją. Ona mi zużyła Phantom Feara to.
Oh, you should cry for help.
Otworzyła? Czyli to otworzyła. Ucieknie raczej. Tak. A tą zostawi, ona miała zero tego. Dobra, no jedno ucieknięcie to jakby ucieknęła klapką. Ach, no ale... Zagramy jeszcze sobie jedną rundę Springiem. Zobaczymy, jak pójdzie mi następną rundą. Będzie pisać SS czy coś? Czy będzie... Zobaczymy, czy ona opuściła już? Nie, ona opuściła. Napiszę GG tamtej osobie. I lecimy kolejną rundę, bo tą rundę to mi kuźne dzwonili i nie mogłem się skupić trochę, ale mam nadzieję, że kolejna runda będzie lepsza.
Well,
Well, well, well, well, we got here. Okej. Springtrap na placówce medycznej.
where are those wretched little beasts?
No, gdzie się podziały? Ta mapa też jest wkurzająca. <laughs> Dali mi najgorsze mapy. Po tego Springtrapa. Dobra, tam. Uuu, ale to był hit taki. A ty co robisz, Gena? Nie no. Będą mi tutaj wchodzić pod geny. Gopi Go Gamer. Tam mi uciekł. To skaleczony. Pam, pam.
Okej. Szczerze nie spodziewałem się. Nie ma!
Right where you belong.
Ciekawe, gdzie robię tego gena, że im już dwa razy popchnąłem. O Jezu, ale źle pobiegłem szczerze. A nie. Cześć. Nara. Ale. Sześć swingi. Ja mam swój cel. Wy się tam leczcie. <laughs> Dobra, to było... O Jezu, to nie mogę iść. No to przeskakujemy. Nie wiem, czy tu była jakaś była paleta. Uuu, flash saver. Nie udał ci się. Sadek. Go, go, gamer, go, go. Jedziemy dalej. Na totem mi idziesz? Nie. Okrążasz, żeby uratować swoją typiarę. Szacun. Weź tego hita. I ra! <laughs> O, kocham ten krzyk. I wszystkie staki! Go go gamer! I jeszcze ty co jesteś! Nie no, zabawa na całego! O ty! Hop. Nie ma. No, troszeczkę źle poszło. Albo masz konika, to już jest to mnie wkurzysz. Nie, no nie masz. Chyba się będą poddawać, bo... Oj. Ktoś mi znowu dzwoni. Guys, to jest odcinek, w którym Halloweenowy update, ale mi dzwonią. Jak to jest gościu z jakiś Discorda, to mi piszcie na Discordzie. Ja tu gram w DBD. <laughs> Ale im źle idzie, hop, naprawdę. Ale jeszcze może mnie zdziwią. Cztery osoby Dead Hardy? No to nie, to tego ja niszczyłem. Oj, oj, oj. To przepraszam. Przepraszam, tak nie chciałem wam niszczyć.
Oj, oj, oj! Kogo ja tam widzę? Czy to jest V? Dobra, zniszczę tę paletę. A to jest V chyba. To jest V. Oj, oj, oj. Op. Oj, ale... Oj! Lajta ma! O ty! A podała się? <laughs> Co jest? Ej, ale nie mieliście tak kończyć tą grę! No nie no, aż tak... Chyba oddam hacza komuś. Ej, no aż tak to nie miało kończyć się. Oj, tamta krzyczy. Kolejny gen zniszczony.
You should cry for help.
A tu kolejna typiara. Dzień dobry. Zapomniałem, że nie mam mojej siekiery. Teraz mam ją. Moja ulubiona zabawa, porzucać w ludzi. Kapitan Gutran będzie rzucał w ludzi siekierami. Tego nie grali. Siema? Tam uciekam. Albo teraz będę gonić inną typiarę. Kogo ja tu gonię? O kurde, gdzie ja pobiegłem? Czekaj, bo trochę zrąbałem. Zapomniałem, że tam nie ma wyjścia. Well. O! Czekaj, muszę odebrać moją siekierę, okej? I trik! Uuu! Kocham Springtrapa. Jakby tam był ktoś w tej szafce, o. To by był jeden z najlepszych move'ów. Ktoś idzie za mną? To moje kroki.
And stay there.
Tu chcieli robić. Boing. Dobra, chyba się troszeczkę uciszyło. Chyba grałem troszeczkę już dalej, teraz ostrożnie. Uuu. Ale to jest piękne. 5 genów. Uuu. Masz. Jesteś ty. Wychodź stąd. DS? Nie ma DS. No to pyk.
Pa, pa, pa. Tam robiony gen jest. Kiedyś był. Bo to ten, którego uderzyłem. <gasps> Na kamerach mi patrzy ktoś. Kamerownik. Idę do niego. Gdzie jesteś, cwany kamerowniku? Chyba grają ostrożnie już teraz. O. Brawo, zniszczyliście totem. Hop. Oj. A ja stałem w miejscu. Chciałem okrążyć, o dobra. I jop. Joink. I Guppy Go Gamer. Hop. Poniszczmy sobie te palety. Bo jeszcze ktoś stwierdzi, że będzie po mnie uciekać. 5 genów, 2 osoby. Ciekawie. I 0 palet chyba. Chyba wszystkie z palety spalili. Wow. Come here, V. A są dwie V. Lajcik! No nie, no zapominam. A nie. No tu. Kucek? Gdzie ta siekiera była? What? <laughs> Fajna latarka. Tam całego gena zrobili? Brawo. Jop. Ja nie slaguję. Ja powieszę. Jeszcze Phantom firmy się łączy. Dobra. Gdzie jest szak? Szak. No ten. Klapa.
Ja tak sprawdzę, czy ona czeka, aż ja otworzę. Już zamknę. Bo niektórzy są tacy. Chyba znajdzie, bo ja nie widzę. Albo już stoi. Nie mogę znaleźć. O nie, tu ona tu biega. Co, ona znalazła, że ona tak biega? Czy co? Trzymaj. Uuu. No i Lipton, dobra. Macie mori, guys. Allagu. Proszę bardzo. Oj, w ścianę! Oj. Ściana zabija... O. <laughs> Ściana zabija typiarę. I ten krzyk. To jest najlepsze. No, Springtrapem umiem grać. Innymi nie umiem. No ale to wiecie, jak to jest. GG! Ludzie, GG, dobra. To, co chciałem zrobić, to zrobiłem. Odcinek z DBD jako Spring, biała zrobiony. Mam nadzieję, że się podobało.
Back again.
Tak. I always back. I always back. I always come back. Widzimy się, nie wiem, może w kolejnym odcinku jakiegoś DBD czy coś. Jakieś nagrody kolejne. A ja was żegnam. Trzymajcie się. No i cześć i fajnego Halloween. Dużo cukierów. Pa, pa!